Cześć, dziś pokażę wam, jak y, otwierać ikony jednym kliknięciem. Jest to szybsze rozwiązanie i można się do niego przyzwyczaić. Wchodzimy w start, wchodzimy w mój komputer, klikamy organizuj, opcje folderów i wyszukiwania i tutaj zaznaczamy opcję pojedyncze kliknięcie będzie otwierać element. Klikamy zastosuj, OK. I teraz możemy otwierać ikony jednym kliknięciem.